A jak się rozstawali, to rzewnie zapłakali. Obaj do jednego fartuszka białego oczęta wycierali. Obaj do jednego fartuszka białego oczęta wycierali. Czy ty się rannej, czy ty się rannej Rosji boisz?
Wejdź tam do środka, wejdź, wejdź, wejdź. Będzie troszeczkę skórka nam się nie udała, bo za twarda, ale damy sobie radę.
I patrzałabym, i patrzałabym, jak ja orze. Orze on orze pogwizduje, orze.
On orze pogwizduje, a jego koniś, a jego koniś, a jego koniś podryguje. I patrzałabym, i patrzałabym, jak ja orze. Orze on orze pogwizduje, orze on orze pogwizduje, a jego koniś, a jego koniś, a jego koniś podryguje.
A takie wcześniej też na tym piwie też by było dobre.
Co dobre? Bo to wcześniej naleśnikowe i dużym tym.
Ciuciu chcecie?
Ale słuchaj, a to jest szaszłyk grecki. Tak?
Ja jestem syn kowala, do wojska jechać muszę. Kowadło i młotek dziewczynę, jak wiaderek, pozostawić muszę. Kowadło i młotek dziewczynę, jak wiaderek, pozostawić muszę.
Ona
Przynieśliśmy nasze plony, wieniec pięknie upleciony, plon niesiemy, plon gospodarza dom. Plon niesiemy, plon gospodarza dom. Złożone na dożynki Czas, zapraszamy Was na dożynki czas, zapraszamy Was.
Szanowni Państwo, drodzy goście, serdecznie witam na dożynkach gminnych w Cerkwicy, dożynkach gminnych gminy Karnice. W Korowodzie obiecała, że y, tutaj środki przeznaczone na gminę i dla naszych rolników będą większe, także spodziewamy się, że dopłaty wzrosną. Dziękujemy. dwanaście sołectw przygotowało swoje stoiska. Bardzo serdecznie, nie będę wymieniał wszystkich, ponieważ byłoby to bardzo długie przemówienie, ale serdecznie witam ponownie wśród nas sołectwo Dreżewo, którego nie było w ubiegłym roku, ale jest znowu. Dzięki temu sołectwu zawitali do nas Indianie, tak? To jest taki tam wigwam. Eee, pod koń- na końcu zobaczymy, jakie produkty Indianie mają na dzisiaj. Eee, moi drodzy, nasze dożynki już od dziewięciu lat związane są z jeszcze jedną imprezą, z festiwalem zespołów ludowych, folklorystycznych pod nazwą Festiwal Czerwonej Róży. Nazwa wzięła się od nazwy zespołu Czerwona Róża, który obchodzi dzisiaj dziesięciolecie swojego. Zespół stawał się naszą wizytówką, można powiedzieć, chyba najlepszą wizytówką naszej gminy, bo świadczą o tym wygrane przeglądy, festiwale, zajęte miejsca. Ostatnio to właściwie przyzwyczailiśmy się, że były to miejsca pierwsze w przeglądach wojewódzkich. Także to jest naprawdę nasza wizytówka.
Wspierając rolników w ich trudnej i pełnej wyrzeczeń codziennej pracy. Z okazji Święta Plonów życzę Państwu i Państwa rodzinom dużo zdrowia i pomyślności, aby tegoroczne zbiory przyniosły Państwu radość i dawały nadzieję na jeszcze lepsze w roku przyszłym. Wszystkim Państwu w imieniu własnym i samorządowców gminy.
Turystyka i trochę jest ludzi, którzy pracują w innych miejscowościach, ale my wszyscy dzisiaj tutaj skupiamy się na tym święcie plonów. Rzeczywiście trzeba oddać, że dzisiaj niebo jest i przyjazne nam wszystkim, ponieważ ostatnie dwa spotkania to chyba zaczynały się w ulewie, bądź były przeplatane ulewami, ale dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda. Jedna z niewielu, można powiedzieć, sobót.
Najnowocześniejszym sprzęcie.
Dostatku, szacunku i oddania. To nieodłączny element polskiej gościnności i dzielenie się z drugim człowiekiem. Chleb z tegorocznych plonów.
Tak się rozstaniemy.
A jak się rozstawali, to rzewnie zapłakali. Obaj do jednego fartuszka białego oczęta wycierali. Obaj do jednego fartuszka białego oczęta wycierali.
Udział obrzędowym drugie miejsce, uczestnictwo w Szczecinie na
Nie, nie, nie.
Witamy, witamy, witamy.
Nie wiem, jak jest chleb po indiańsku, ale spróbujcie.
O, Żeby się smaki nie pomieszały.
Weź tam do środka, weź, weź. Będzie troszeczkę skórka nam się nie udała, bo za twarda, ale damy sobie radę.
I patrzałabym, i patrzałabym, jak ja orze. Orze on orze pogwizduje, orze on orze pogwizduje, a jego koniś, a jego koniś, a jego koniś podryguje.
No nie, no to ja tyle, a
To sami swoi są.
Na parkiecie. I naród się cieszy jak cholera. Będą wybory niedługo, nie? Kto mi z państwa tu zazdrości, mej rozinki wujków cioć. Powiem krótko i najprościej, gwiżdżę na nich po stokroć. Choć i brak mych uczuć złości, swoje zdanie o nich mam. Jeśli chcecie, to w komplecie wszystkich oddam wam. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi jestem, bez dwóch zdań. Bo to jest właśnie sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem.
Panu wójtowi, panu Lechowi oraz wszystkim mieszkańcom Karnic i Cerkwicy. Gość jeden na grzebieniu gra operę, drugi niby jest szpikerem. Mańka jest dziewczyna, gwiazdę robi z kina, Felka wróży z rąk i nóg.
U cioci na imieninach są goście, jest rodzina, więc program się rozpoczyna. Do śmiechu, no i do łez. Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy kafika, brat szwagra odstawia byka, a zięć to U cioci na imieninach są goście i jest rodzina, więc program się rozpoczyna. Do śmiechu, no i do łez. Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy kafika, brat szwagra odstawia byka, a zięć toreadorem jest. U cioci na imieninach jest flaszka, dwie butle wina, śledź pączki i wieprzowina. Są goście i morowoje.
Wszystkie pojazdy. Kto z Państwa przyjechał dzisiaj koniem? Ja. Pff. Kto przyjechał rowerem? A kogo przyniosła teściowa w koszyku? Nie ma takich. Dobrze, proszę Państwa.
Stary utwór jeszcze śpiewali nasi ho, ho, ho! Zapraszamy wszystkich do szaleństwa. Odpływamy i goodbye, goodbye my love. Za rok, może dwa, schodami na strych odejdą z ołowiu żołnierze. Przemije jak wiatr uśmiechu twój świat. Drzewa koń na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć. I gra kapela! A my dziękujemy serdecznie dla naszych wspaniałych dwóch animatorów akustyki, słuchu i światła i wybuchów. I poszło! Ale zadyma i tak trzyma. Kłopotów ma sto i zmartwień ma sto, bez przerwy to trwa karuzela. Nie lalka co łka, nie piłka co gra, bez reszty twój czas i zabiera. Ulica szeroka, wystawa to tu, na bieguna.
Pozdrawiamy wszystkich farmerów, rolników za piękne produkty. Wszystkie stoiska, które tak pięknie się... Koni, drzewa koń na biegunach, zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze rozbawi. Głośnie, kochani! Koni, drzewa koń na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć.
Mieliśmy sześć konkursów, zaczynamy od konkursu yy, wieńców dożynkowych tradycyjnych. Miejsce trzecie, sołectwo Czaplin Wielki. Dożynkowy tradycyjny, sołectwo Ninikowo. Miejsce pierwsze w kategorii wieniec dożynkowy tradycyjny, sołectwo Trzeszyn. Wieniec dożynkowy artystyczny, sołectwo Cerkwica. To nie sołectwo, Stowarzyszenie Przyjaciół Ziemi Karnickiej, Karnickiej Kraina Liwki. Wieniec dożynkowy, nowoczesny, artystyczny, sołectwo Paprotne. Czyli kategoria nalewka wiejska, sołecka. Ej, strasznie trudno było mi znaleźć osoby do komisji konkursowej. <laughs> dwanaście namiotów, dwanaście prób. Trzecie, Czaplin Wielki. Miejsce drugie, sołectwo Konarzewo. Pierwsze w kategorii napój, napój procentowy, nalewka sołecka, sołectwo Cerkwica. Mam nadzieję, że tutaj dla y, jury było, ale rozumiem, że dla wójta tutaj też coś jeszcze zostało odrobina, tak, żebyśmy mogli ocenić. No i ten konkurs najważniejszy, stoisko. Miejsce trzecie. Sołectwo Janowo-Dreżewo, Indianie po raz pierwszy na naszych dożynkach. Bogdan w konkursie na stoisko sołectwo Węgorzyn. Na najważniejszym konkursie na stoisko nagroda pierwsza. Tą nagrodę zdobywa sołectwo Czaplin Mały.
Śmiało! Raz, dwa, trzy i ty na zawsze bądź już ze mną. Pozostań mą królewną, księżniczką z mego snu. Jeszcze raz. Pomóżcie nam, tak? Ty. Ty na zawsze bądź już ze mną. Pozostań mą królewną. Śmiało! Raz, dwa, trzy i ty na zawsze bądź już ze mną. Pozostań mą królewną, księżniczką z mego snu. Jeszcze raz. Pomóżcie nam, tak? Ty. Ty na zawsze bądź już ze mną. Pozostań mą królewną. Śmiało! Raz, dwa, trzy i ty na zawsze bądź już ze mną. Pozostań mą królewną, księżniczką z mego snu. Jeszcze raz. Pomóżcie nam, tak? Ty. Ty na zawsze bądź już ze mną. Pozostań mą królewną.
Kocham cię, każdy dzień, każdą noc tobie oddać chcę. Mam już dość szarych dni, bo samotność zła. Proszę, serce mi daj. Pragnę cię, dobrze wiesz, że już kocham cię. Każdy dzień, każdą noc tobie oddać chcę. Mam już dość szarych dni, bo samotność zła. Proszę, serce mi daj. Niech zostaną w sercu me wspomnienia i łzy. Będę tęsknił w moich myślach tylko ty. Każdy dzień, każdą noc wspominam ciebie, miła. Ty na zawsze bądź już ze mną, pozostań mą królewną, księżniczko z mego snu. Ty na zawsze bądź już ze mną, pozostań mą królewną, księżniczko z mego snu. Tobie tyle radości jest, kolorów tęczy.